I trzecia, trzecia tajemnica ukazuje wizję, taką apokaliptyczną wizję kary na ludzkość. Mamy tam trzy obrazy. Wiemy, że ta trzecia tajemnica została objawiona, ona była adresowana do, bezpośrednio do papieży i została ujawniona przez papieża Jana Pawła drugiego dopiero w roku dwutysięcznym. I tutaj mamy takie trzy obrazy w tej, w tej tajemnicy. Mianowicie pierwszy obraz to obraz anioła, który stoi z ognistym mieczem w ręku, wskazuje na ziemię i woła pokuta, pokuta, pokuta. Więc wzywa ludzkość do nawrócenia, do pokuty. Wezwanie do pokuty, można powiedzieć, to są te same słowa, którymi Chrystus zaczął swoją publiczną działalność. Nawróćcie się i wierzcie w Ewangelię, pokutujcie. Druga wizja to wizja męczeństwa Kościoła. Drugi obraz tej trzeciej tajemnicy to wizja męczeństwa Kościoła. Widzimy górę, na, na szczycie tej góry krzyż. Podąża ku temu krzyżowi Ojciec Święty. Po drodze mija zburzone miasto, gdzie jest zamordowanych wielu kardynałów, biskupów, księży, sióstr zakonnych, ludzi świeckich, chrześcijan. W końcu on sam zostaje ugodzony strzałami z broni palnej i z łuku i, i umiera. Trzecia wizja to wizja aniołów, którzy zbierają krew męczenników do kryształowej konewki i tą krwią pokrapiają dusze, które zbliżają się do Pana Boga. Więc można powiedzieć, że w drugiej wizji widzimy zapowiedź jakiejś kary i męczeństwa Kościoła, a trzecia wizja, można powiedzieć, że jest taka optymistyczna, że dzięki tej, tej krwi męczenników dusze wracają do Boga, czyli zapowiedź ostatecznego powrotu do Boga.